Hej, hej, moi drodzy, w ten cudny kwietniowy dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. Dzisiaj, kochani, tak niejako odpowiadam na prośbę widzki Emmy, która ostatnio poprosiła mnie, żebym zrobiła, przygotowała dla Was zestawienie polecanych przeze mnie książek dla młodzieży. Jak dobrze wiecie, ja lata młodości mam już mocno za sobą, przeminęły pierwsze śniegi wraz z trzydziestką na karku, ale klub marudnych, zaczytanych ciotek ma się całkiem, całkiem nieźle. Dlatego też z przyjemnością przejrzałam tytuły zrecenzowane przeze mnie w ostatnich latach i wybrałam top dziesięć książek idealnych dla młodszych czytelników, ale nie tylko. Przed Wami moje subiektywne zestawienie, a w nim znajdziecie nie tylko te typowo młodzieżowe serie, ale także powieści, które poruszyły dorosłe serca. No to co? Zaczynamy! I na początek będą serie. Pierwsza jest trylogia Philipa Pullmana, na którą składają się tomy Złoty Kompas, Magiczny Nóż i Bursztynowa Luneta. I to właśnie jest jedna z najlepszych serii, które ja przeczytałam, kiedy wchodziłam w dorosłość. To trzy tomy opowieści fantasy o równoległych światach, o śmierci, o fanatyzmie religijnym, o wędrówce. To jest coś naprawdę niesamowitego, co bardzo działa na wyobraźnię. Drugą serią, którą polecam z całego serducha, jest Percy Jackson i Bogowie Olimpijscy Ricka Riordana. I to jest idealna seria dla mitologicznych maniaków, ale także dla tych, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę z mitologią grecką. Mamy tu moc humoru, świetnie uwspółcześnione klasyczne mity i oczywiście bohaterów, których po prostu nie sposób nie polubić. Trzecią serią jest saga księżycowa Marissy Meyer, na którą składają się tomy Cinder, Scarlet, Cress, Winter i jeszcze chyba dwa czy trzy tomy opowiadań i pomniejszych nowelek. To jest pyszna, wciągająca, baśniowa saga, której główne wątki oparte są właśnie o klasyczne baśnie naszego dzieciństwa. I w ten sposób powraca na przykład Kopciuszek w wersji cyborg, albo Czerwony Kapturek, który oswaja swego wilka, czy Roszpunka, a wszystko to uwikłane w krwawą, brutalną walkę o władzę w uwspółcześnionym, alternatywnym świecie. A teraz przechodzimy do pojedynczych powieści i zaczynam od Margot Taryn Fisher. Jest to wspaniały, doskonały thriller o bolesnym dojrzewaniu i dorastaniu w miejscu, które zaraża po prostu swoim złem wszystkich bez wyjątków. I powiem Wam jedynie tak, narodziny potwora już dawno nie były tak fascynujące. Papierowe miasta Johna Greena, inspirowana Waltem Whitmanem, piękna opowieść o sekrecie, o tajemnicy i o dziewczynie, która wcale nie chciała dorosnąć. To opowieść o wędrówce i o ucieczce od tego wszystkiego, co czeka nieuniknionej przyszłości. Kolejną powieścią jest Światło, którego nie widać Anthony'ego Doerra. Jest to piękna, wzruszająca opowieść o drugiej wojnie światowej, miejscami baśniowa, o tym, jak to wojnę można odczuwać niemal wszystkimi zmysłami. I tutaj mogę Wam powiedzieć, że Anthony Doerr nie przez przypadek dostał za tę powieść nagrodę Pulitzera.
Kolejnym tytułem jest Głębia Challengera Neila Shustermana. O, to jest powieść, o której niedawno Wam opowiadałam, którą wciąż jeszcze możecie wygrać na Wielkim Buku do końca kwietnia. I to jest bardzo przygnębiająca, bardzo smutna opowieść oparta na faktach o chorobie umysłowej dorastającego chłopaka. Osobliwe i cudowne przypadki Avy Lavender, Leslye Walton. Dziewczyna ptak, dziewczyna anioł, dziewczyna odmieniec. Jest to niezwykła powieść o inności, która czerpie garściami z takich klasycznych opowieści gatunku realizmu magicznego. Pieśń dla L D Grey Davida Almonda. I to jest powieść, która również dopiero co gościła na Wielkim Buku. Piękna, poruszająca, poetycka opowieść nawiązująca do mitu o Orfeuszu i o Eurydyce, nieco hipsterska, idealna dla wrażliwców. I ostatnią powieścią jest Fangirl Rainbow Rowell, przeurocza, pastelowo-nerdowa, przesłodka, bardzo poczciwa powieść dla wszystkich nerdów, geeków i dla wszystkich fanów, którzy po prostu nie wstydzą się być sobą. A na koniec, kochani, bonus, bo bez bonusa nie ma zestawień Wielkiego Buka, prawie. I tym razem na sam koniec proponuję Wam cykl o Wiedźminie Andrzeja Sapkowskiego. Czy ja Wiedźmina w ogóle muszę komukolwiek przedstawiać? W ogóle sama bardzo żałuję tego, że nie przeczytałam tego cyklu wtedy, kiedy wszyscy go czytali, czyli w czasach mojego liceum. Za mną wciąż dopiero jest pierwszy tom, Ostatnie życzenie, o którym pisałam dawno temu na blogu i tak sobie obiecuję już od lat, że do niego wrócę. No ale cóż, z pewnością jest to przede wszystkim klasyka, która łączy pokolenia. Jak sami widzicie, w tym zestawieniu nie umieściłam jedynie takich typowych młodzieżówek, ale powieści i historie uniwersalne, które spodobają się zarówno młodszym, jak i starszym czytelnikom, i tym o młodych duszach. I uwaga, kochani, o każdej z tych książek ja już opowiadałam albo tutaj na kanale, albo pojawiła się recenzja na blogu. Jeśli dzisiaj zajrzycie na bloga, to tam znajdziecie wszystkie odnośniki, wszystkie linki, poza mrocznymi materiami, o których nigdy jeszcze nie pisałam, ale odsyłam Was do rewelacyjnej recenzji Pawła z kanału P czterdzieści dwa, dlatego że on już o nich opowiadał i uwielbia tę serię, tak jak ja. I to wszystko na dziś. Koniecznie, kochani, napiszcie mi, jakie Wy lubicie najbardziej młodzieżowe opowieści, która z nich jest Waszą ulubioną, czy któryś z tych tytułów Was zainspirował, czy przeczytacie, czy może już czytaliście. Koniecznie dajcie mi znać i tak jak powiedziałam, zajrzyjcie dzisiaj na bloga, tam znajdziecie wszystkie linki, a my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia, pa pa!